<laughs> Już mnie przegonił.
That no one can get unless and them can cancel them.
Siemanko, siemanko. Słuchajcie, muszę sobie podgląd włączyć. Dobra, jest.
This is an example.
Muszę przyciszyć, bo mam dźwięk na podglądzie.
No one can get unless and them can cancel them. Vibe. Teeth and call
Dobra. Do końca sierpnia czterysta def. Nice. Dobra, muszę... O kurde. <laughs> Sprzedałem ten belt. Zarąbiście. Dzięki Łuki.
that no one can get unless and them can cancel them.
Wiesz co, bo tak zazwyczaj się dzieje, że, że na początku pada, nie? Eee, się nie skupiłem, kto tam jest, także wszystkich witam. pięćdziesiąt sześć baniek, to już mi starczy na te dwa itemki, elegancko.
This is an example that no one can get unless and them can cancel them.
Eee, co tam na początek? No mamy piątek.
Don't take teeth and call
Ja mam ostatni dzień urlopu, nie było mnie trzy dni w domu, także nie streamowałem ani nic. Widzę, że czterysta osiemdziesiąt pięć subów jest już dobite elegancko. Było więcej, ale jak się daje, jak się daje suby z tego, z, z multikont, to one później znikają, tak YouTube ogarnia, że to są, jak się da więcej z jednego urządzenia niż pewnie niż dwa, to od razu znikają, także to bez sensu, jeżeli macie dawać z jakiegoś multikonta, to lepiej odczekać jakieś tam, nie wiem, godzinę, dwie, trzy, czy na drugi dzień dać, bo tak to, to one tylko na chwilę wskoczą, będą przez dwadzieścia minut, czy przez pół godziny i kurde, i, i, i znikają, nie? YouTube nie jest taki głupi i ogarnia, że jest z tego samego I P pewnie, nie wiem zresztą jak to jest. Pewnie ten sam numer jest podpięty, albo ten sam mail, jakiś tam dodatkowe zabezpieczenia generalnie pewnie są te same, dlatego on ogarnia, że to jest to samo konto, ten sam człowiek i zdejmuje takie suby. E, zauważyłem to już dawno po tym, jak kiedyś Kajsan chyba mi dał z czterech kont albo z pięciu suby. Się cieszyłem jak dziecko, wow, skoczyło o pięć subów, a potem ciach, nie ma, nie? No i pytam się go, to ty mi zdjąłeś te suby? A on mówi, że nie, samo. Samo musiało z- zejść, nie? No i tak się domyśliłem, że to pewnie Master YouTube, a właściwie YouTube zdjął te suby.
that no one can get unless and them can cancel them.
Godzina wczesna, bo nie, nie idę do pracy. Tak jak mówiłem, mam ostatni dzień urlopu. W niedzielę idę do pracy dopiero. Także, a potem dopiero w poniedziałek. I w poniedziałek już wracamy do, do tego, do, do live'ów o czternastej. Jeżeli będzie taka możliwość, bo wiadomo, że może wypaść mi coś i nie będzie takiej możliwości. Moja córka jest na obozie, także pewnie coś tam będzie w domu, będzie coś tutaj przeszkadzać, nie wiem. Nie wiem, jak to będzie, ale na pewno wstępnie czternasta w poniedziałek. Może dzisiaj coś wieczorem, ale to też nie mam pojęcia, czy to się uda, czy nie. Także zapraszam, ale niekoniecznie może tak być. Znaczy może tak być, że, że streama wieczorem nie będzie. W tamtym tygodniu tak było, że kurde o dwudziestej pierwszej to ja już po prostu nie dawałem rady. A w tamtym tygodniu to ktoś do mnie chyba przylazł. Sąsiad czy ktoś, już nie pamiętam. W każdym razie nie udało się w tamtym tygodniu, może się uda dziś. Nie wiem, trzeba dobić to pięćset subów, bo już mnie to denerwuje, że to tak długo trwa. Znaczy wiadomo, że i tak patrząc na te wcześniejsze suby jakieś tam do stu, do dwustu, to i tak to jest mega szybko, ale jednak już chciałbym to mieć z bani za sobą i chciałbym już dążyć do sześciuset, lecieć dalej. I co tam? Eee, generalnie przed chwilą przywieźli mi, przy, przywieźli mi meble dla mojej córki, bo sprzedali, sprzedała żona meble jej i nowe jakieś kupiła. Miała takie łóżko piętrowe, ale totalnie się nie sprawdziło, bo, bo ta mała nie, ch-, nie chciała, ta druga córka nie chciała z nią spać na tym łóżku piętrowym, także je, marnowało się tylko miejsce, nie? Yy, no i co? Gramy sobie na, na M dwa, podobijam na lajcie sobie experience, żeby nie męczyć się na M trzy. Yy, no, powtarzam to już pewnie któryś raz, ale byłem już na, na M trzy, daję nawet radę. Ale ten, ale no niekoniecznie, niekoniecznie ten. Yy, no i jak gadam, to się nie będę mógł skupić. Pewnie mnie kurde staka wezmą tam na M trzy, bo tam jest bardzo, bardzo łatwo staka, dlatego że, yy, że te moby, które tam są, są mega, mega, mega szybkie.
Kurde, no naprawdę, ten y, y, Minotaur... Kurde, coś mam laga strasznego, nie mogę znowu klikać skilla. Nie wiem, czy to przez urządzenia. Nie, dajmy sobie spokój z duo, bo ja mam za mały def i będę się przejmował za bardzo, że zaraz padnę. A ty będziesz sobie zgarniał po, po dziesięć mobów. On będzie sobie zgarniał po dziesięć mobów, a ja będę, kurde, wiesz, się męczył, żeby uciec i tak to wygląda. Także ja tutaj na spokojnie sobie samemu wolę poekspić. Każdy drop dla mnie, każdy hajs dla mnie. Nie muszę się jakoś przejmować jakimś tempem dodatkowym. Kurde, no mam coś tutaj znowu z tym przyciskiem. Nie mogę naciskać skilla. Coś jest nie tak. Nie wiem, czy to, kurde, przez moje urządzenia, które mam podłączone. Bo tak, muzyki słucham teraz z SoundClouda. E, mam podgląd na tablecie, które też jest z tego samego Wi-Fi. <laughs> Także może być faktycznie ciężko. Dobra, robię reloga, bo ostatnio pomógł. Pokaż skille. <laughs> Wiesz co, no, to jest tak jak, wiesz, jakby ktoś miał małego siusiaka i ktoś mu pokazał, kazał pokazywać tego siusiaka, no bym się wstydził tego siusiaka, no to tak samo jest z moimi skillami, no ja mam małe skille i się wstydzę ich pokazywać, wiesz? <laughs> Czekajcie, zrobimy reloga. Ciekawe, czy będzie w poziomie. O, dobra. Teraz działa. Tu jakiś pek. Mały, ale wariat. No, no tak, ale nie wszyscy zrozumieją pewnie <laughs> takiego <laughs> małego, ale wariata. Tak samo i tu pewnie nie, nie wszyscy zrozumieją. Bo ostatnio ktoś mi cisnął, że ale małe skille. No ale wiesz, nie wszyscy wiedzą, że ja nigdy nie skillowałem. Nie jest to żadna tajemnica. trzysta dwanaście i defa dwieście jedenaście, także bardzo, bardzo mało. W porównaniu do kogoś, kto chociaż tam, nie wiem, w tygodniu parę godzin skilluje, no to ja mam defa, którego można sobie... <laughs> no, no niestety. Bez skillowania def nie, sam nie rośnie. Kurde, znowu, nie wiem, co się dzieje z moim... Może to mój telefon faktycznie, kurde, jest już...
Nie lubię takich akcji, bo nie naprawdę, co trzeci raz, co trzeciego skilla jak naciskam, to mi, to mi używa. O, na przykład teraz nie mogę w ogóle kliknąć skill. Niby czterdzieści jeden M S to nie powinno być żadnych problemów. Przezmienić ten, może serwer, czekajcie. Weźmy E U pięć, może. No tutaj niby naciskam skilla, także jest wszystko ok. A to już drugi raz. Kup se skina. Wiesz co, nie potrzebuję tych skinów. Jakby ktoś bardzo chciał mi zasponsorować skina, to już teraz się pewnie zgodzę, ale tak, żeby sobie samemu, tak, żeby samemu na to wydawać hajs, to jest totalnie zbędny ten skin, nie? Mam, jak widzisz, torbę, kołczan kupiony i to mi na razie wystarcza. Mogę sobie zmieniać kolor kołczanu, chociaż no tak jak mówię, no ja nie jestem tej daty graczem i mi to tam... Moja córka, jak patrzę, jak zaczyna granie, jakąkolwiek grę, to najpierw tam muci jakieś tam oczy, robi podkrążenia, czasami, czasami ten, czasami jakieś takie rzeczy po prostu nie, no zbędne totalnie, tam dziesięć minut ustawia postać, a ja to po, po prostu biorę random i e, ile masz diaks, bo Osa ci siedemset dał. Co ty gadasz? Nie, mam sześćset dziewięć, to niemożliwe. Jak mi, jak mi ten, yy, chyba Szczepan dał trzysta, ktoś mi ostatnio, ktoś mi ostatnio dał sto pięćdziesiąt na kołczan. Nie pamiętam kto, nie wiem czy, czy właśnie nie Osa. Także niemożliwe, żeby siedemset dał, bo ja nie wydałem w ogóle do tej pory. Nie, sorry, raz musiałem za pięćdziesiąt diaks kupić sobie czachę, bo wpadłem kurde na ten, na Minotaury trzy właśnie. Poszedłem sobie pierwszy raz dla ciekawości i ten, i, i żółty mnie tak wziął z jakimiś dwoma innymi Minotaurami, szarymi chyba. No i ten, no i padłem, także musiałem wydać pięćdziesiąt diaks na, na ten, na, na Harma. A tak to to nie wydawałem w ogóle diaksów. Niby zbieram na gildię, ale to wiecie, no to tam raczej takie kwestia naprawdę dalekiej przyszłości, bo robienie gildii, gdy, gdy jest, no nie, nie zna się graczy, nie dołącza, nie, nie ten, nie będzie się miało graczy w gildii, to jest trochę bez sensu, nie? Pożycz pięćdziesiąt na skina. Ja nie pożyczam nic, stary, bo potem jest ciężko odzyskać, potem ktoś się ściem-, ściemę montuje, potem ktoś... Lepiej zostać na takiej stopie, jak jesteśmy, niż potem się zastanawiać, czy ktoś oddaje, czy nie oddaje. Mam ważne pytania. <laughs> No, wal te ważne pytania. Pisz po prostu pytania, nie pytaj, czy... Znaczy nie mów, że masz pytania, tylko po prostu je pisz. Czy...
Czy one co? Czy Kan? <laughs> Kan jest parówką. A to musisz się jego zapytać. Aż tak go dobrze nie znam, ale no, wydaje się normalnym gościem, no trochę, trochę zrytym przez gierki. Ale czy jest parówką? <laughs> Parówką. Parówa to parówa, no nie wiem, Kan chyba nie jest taką parówą parówą, nie? Ale parówką? Może. To musisz się jego zapytać, że co on na to. Odpowiedział ci kiedyś, czy jest parówką, czy nie? Zawsze odpowiada, że jest parówką. Ostatnio jak jadł parówki, to też ktoś go się pytał o to, czy jest parówką. <laughs> A ja mu obrzydzałem, mówiąc, żeby sobie włączył filmik na YouTubie e, parówkę pod mikroskopem, nie? <laughs> Żeby sobie zobaczył, co tam na tej parówce jest. Nie pamiętam. No widzisz. Ja też mam słabą pamięć do takich tematów. Poczekajcie, napiję się. Chociaż o dziwo nie mam żadnego alkoholu, tylko po prostu mam, mam taką, takiego energola. Coca-Cola Energy. Straszne świństwo. I niedobre, ale nie chce mi się kawy robić, to sobie walnę Coca-Cola Energy. I co tam jeszcze? No nie, nie było mnie trzy dni, tak jak mówiłem. Siema taba. Byłem na wyjeździe z młodszą córką. Bardzo, bardzo fajnym miejscu. Co prawda nie na żadnym, żadnym kurorcie, ani w niczym takim, bo my byliśmy u moich rodziców, ale oni mieszkają w centralnej Polsce, powiedzmy, że koło E U pięć chyba. E, centralnej Polsce i tam jest, tam był taki zalew. Taki stary zalew, ale odremontowany i my tam sobie z córką codziennie śmigaliśmy. Akurat trafiliśmy na dobrą pogodę, także naprawdę przyjemnie. Tylko że zalew taki bardziej nie pod kąpiele, a bardziej taki pod, pod, yy, pod, dla wędkarzy. No i tam kąpać to tam nie za bardzo, ale za to całkiem fajnie, przyjemna plaża i tak dalej. No i co? I dwa dni minęły, trzeciego trzeba było wracać, bo dzisiaj mi przywieźli te meble i musiałem już być. Tak to bym jeszcze tam siedział. O, droppers! Znaczy ten... Yy, donates. Szaruwa? Szaruwa! sto pięćdziesiąt tysięcy. Elegancio. pięćdziesiąt pięć baniek już mam. Naprawdę całkiem przyjemnie idzie zbieranie hajsu z wami. <laughs> Już mam te dwa itemy na sto procent, bo jeden kosztuje trzydzieści pięć i jeden kosztuje około dwadzieścia k, K K.
Kurde, no znowu nie mogę ski. To przez was normalnie nie mogę ski skilla naciskać, bo, bo ten... Bo wcześniej mogłem, a teraz znowu lipa. Pojawił się... Pojawił się oczywiście wysłannik B D J L-ów. Jak tam Francuzi się cieszą, na czacie coś piszą, że odpadli? Jadą tam swoich zawodników. Czy nic ty po francusku nie kumasz? W ogóle jaki jest, jaki jest ten, jaki jest, jaki język obowiązuje na czacie na, w, w B D J L-ach? Angielski czy, czy francuski? Dziękuję za, za diaksy. Angielski. Hmm. Ale tak to, to są tam Francuzi nadal. Czy to już jest połknięte przez Europę ten, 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 e, e, ta gildia? Czy już nie ma tak, że po prostu jest podziałka na Francja i reszta? Czy... Kurde, ile diaksów, dzięki. Na... Czekaj. Na D C są. Aha, okej, z każdej nacji, dobra. Ty, no mam lagi przez was na bank, bo nie mogę sobie nawet skilla nacisnąć. W ogóle to mam chyba... Muszę zobaczyć, czy ja mam to przez telefon, przez internet. Zaraz odłączę ten, muzykę puszczę bez internetu, tylko normalnie z dysku. I wtedy zobaczymy. A podgląd sobie wezmę z, z mobila, włączę, żeby nie był z tego internetu, którego ja używam. Zauważyłem też, dawno, dawno nie miałem stałego łącza, już tam z jakiś tam rok czasu. I zauważyłem, że jak modem nie będzie resetowany przez bardzo długo, to też laksy są. Także to też muszę zmienić. O, golden? Ile taki hat jest warty? Z pięćset ka? Może nawet więcej. siedemset diaks mi dawać na... Na co? Na zmianę nika czy na co? Yy, poczekaj. Taba już masz jeden z siedmiuset. siedemset na nick. A to ty znowu będziesz zmieniał nick? Na jaki tym razem? <laughs> Masz jednego. Żeby nie było, że nie dostałeś. Kurde, no nie da się grać. Prędzej padnę niż, niż tu z wami, kurde, ugram jakiegoś expa. No nie mogę w ogóle skilla naciskać. Tym razem tajem... Czekaj.
Nie mogę z pan... Nie mogę z wami pany pograć. Muszę przejść na inny ten. Tym razem tajemnica, póki nie zmienię. Aha. Znowu zmieniasz na tabę? Jak tajemnica to tajemnica, zobaczymy. I tak się nie da ukryć tego, bo ktoś wej... No tak jak mówiłem, no dedam, no. Dobra. Muszę panowie ten... zrezygnować niestety, bo się nie da. Zobaczę inny serwer. Strata ośmiuset by była niestety. <laughs> Ale na szczęście są panowie. Dzięki wielkie, że mnie uchroniliście, bo byłaby naprawdę wtopa. No a tu też lipa. Dobra. Dobra, to uciekam. Nic nie mogę nacisnąć. Także chciałbym bardzo pograć, panowie, ale nie da rady. Muszę najpierw wyłączyć muzykę i wyłączyć ten. Czekajcie chwilę. Coś jest nie tak z moim internetem. Albo zrobimy inaczej w ogóle. Zrobię reset modemu. I dopiero zrobię od nowa streama. Dobra, rozłączyłem już komputer. Rozłączę sobie podgląd, żebym nie miał podglądu. Och, sorry.
Yeah. A T Z, A T Z.
Czekajcie.
Sprawdź. Yo, mówią na mnie A T Z, urodzony w dziewięćdziesiątym piątym w piątek. Pokolenie X, Y czy Z, mów na nas jak chcesz, to nieistotny wątek.
Dobra, nie będziemy słuchać A T Z, bo pewnie mi wtedy zablokują.
Wychowuje świat rapu stereo, angielski futbol i gry wideo. Jeżycki folk, pierwiastek jak Kleo, zwykły dzieciak pośród dzieci Neo.
Jest bardzo, bardzo źle. Dobra, muzę mam już wyłączoną. Komputer mam już wyłączony z internetu. Teraz podgląd. Zmienię sobie na, na mobila i wyłączę sieć. Zobaczymy teraz. Jak to nic nie da, to niestety, ale robię out ze streama. Na Europę dwa to pewnie nie będę miał dobrego, dobrego pingu. To od razu sobie przeskoczę na Europę trzy.
No nie działa. Nie działają mi skille, pany. Nie wiem, o co chodzi. Być może to przez telefon. Także niestety bardzo bym chciał, ale muszę się pożegnać. Zrobię jeszcze reset tego. Reset modemu i spróbuję wrócić. Zaraz wracam.